Pani Katarzyno, przeważnie widzę Panią o poranku z racji pracy w mediach i wieczorem. I tutaj wrócę do treści Pani posta na Instagramie, że Pani pracuje w mediach, bo Pani to kocha, ale niektórzy chcą Panią wysłać na emeryturę. I czy takie życzenia są dla Pani raniące?
Ja myślę, że każda, każda taka nieuzasadniona krytyka jest raniąca dla każdego, bo każdy jest kowalem swojego losu. Ja wybrałam, mając już oczywiście osiągnąwszy wiek emerytalny, wybrałam taką formę na życie, czyli praca, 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 bo tę pracę lubię, kocham, dobrze się w niej czuję i dopóki mam siłę i zdrowie, to chciałabym pracować. Inni wybrali, moi rówieśnicy, bo nie wiem, czy pani zauważyła, że na ogół na emeryturę wysyłają mnie osoby w moim wieku albo starsze. <laughs> Niespecjalnie czytałam, żeby młodzi ludzie mnie wysyłali. E, natomiast e, ja wybrałam taką formę, inni wybierają inną. W związku z tym, jeżeli ktoś chciał przejść na wcześniejszą emeryturę albo w ogóle już na emeryturę i nie chce e, pracować, to jest też jego wybór. Ja to też szanuję, więc szanujmy siebie nawzajem i szanujmy wybory innych. Nie, ja myślę, że nam tak bardzo łatwo przychodzi ocenianie. Oceniamy szybko, nie zastanawiamy się, nie myślimy o tym, że, że są różne sytuacje w życiu. Nie oceniajmy, tylko szanujmy cudzą decyzję.
A propos oceny, tutaj nawiążę do ostatniej wypowiedzi, która była cytowana u nas na Plotku. Ocenianie pytania na śniadanie starej ekipy, nowej ekipy. Jest taka trochę ścieżka wojenna, tak się wytworzyło. I ostatnio był cytat pani Anny Popek, że stara ekipa, znaczy przepraszam, nowa ekipa robi słaby program. I jestem ciekawa, jak pani się czuje jako część tej nowej ekipy z takim komentarzem.
Myślę, że osoby, które są bezpośrednio, ja na przykład tak postępuję. Jestem, nie oceniam ani Dzień Dobry T V N, ani nie będę oceniała nowego programu, który ma powstać, śniadaniowego w Polsacie, ani nie oceniam pani Anny Popek w telewizji Republika, bo nie ocenia się osób, które z nami gdzieś tam konkurują. Chociaż ja uważam, że dla każdego jest miejsce i ta konkurencja to jest tak sztucznie wymyślona. Ten tort jest duży, można się podzielić widzami. Jakie to ma znaczenie, czy jesteśmy o dziesięć tysięcy wyżej z widzami, czy niżej. To wszystko się dzieje, to jest płynne. Dzisiaj my, jutro oni, pojutrze jeszcze kto inny. Nie ma to znaczenia. Mamy swoich wiernych widzów, dla których staramy się pracować. Ja nie, nie oceniam tego, co robi pani Ania, więc nie widzę powodu, dla którego ona ma oceniać tego, co my robimy. Tym bardziej smutne jest to, że wiele lat pracowała w tym programie.
I wtedy byli, bo są ci sami wydawcy, są ci sami researcherzy, no jakby ta sama ekipa to robi, więc, więc ocenianie, że kiedyś to było dobre, teraz to jest złe, nie. To jest, akurat teraz jest takie, a wtedy było inne. No, nie lubię czegoś takiego, zwłaszcza jeżeli człowiek jest sędzią we własnej sprawie, no bo to trochę tak wygląda. Ja nie oceniam na przykład w ogóle, nie wiem, czy pani zauważyła, programów Polsatu, nie oceniam nowej prowadzącej programu, który ja przez dziesięć lat prowadziłam, bo nie mam do tego prawa. Widzowie oceniają, nie ja.
Oczywiście, ale czy analizuje Pani konkurencyjne formaty, formaty w innych stacjach, te śniadaniowe, czy nie? Czy nie ogląda Pani w ogóle?
Ja nie analizuję, bo ja staram się robić dobrze to, co ja robię. Staram się dobrze przygotowywać do porannych programów, tak żeby one jak najbardziej podobały się widzom, a ocenianie szkoda zdrowia. Ja myślę, że trzeba się skupić na swoich sprawach, na swojej pracy, a nie na tym, co robią inni.
A jeżeli chodzi o odejście Pani syna ze stacji Polsat, to jak na to Pani zareagowała?
Mój syn jest dorosłym człowiekiem i ja bardzo się cieszę, że decyzje, które on podejmuje, to są jego decyzje. Ja będę z nim w każdej jego decyzji, będę go popierać, bo wiem, że jest bardzo dobrym dziennikarzem, bardzo sprawnym prezenterem i jeżeli podjął jakąś decyzję, to wiedział, co robi. Ja mu ufam absolutnie.
Okej. A jeszcze mam pytanie, wracając do śniadaniówki Polsatu, o której Pani wspomniała na początku rozmowy. Czy przed laty była może Pani uwzględniana w tym formacie? Bo wiem, że on był planowany od dawna.
No chyba nie. <laughs> Chyba nie.
Nie było nadziei.
Nie, to nie o to chodzi, ale chyba nie był uwzględniany od dawna, bo, bo zdaje się, że został dopiero jakby zaproponowany po przyjściu nowego dyrektora, więc a, a jak przyszedł nowy dyrektor, to ja odeszłam. Więc <laughs> nie, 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 w ogóle nawet nie było, nie było takiego pomysłu. Poza tym rzeczywiście program Nasz Nowy Dom bardzo był absorbujący. Ja byłam przez cały rok w trasie. To jest bardzo trudny program, mówię w sensie czasowym,
Tak.
emocjonalnym także, więc to nawet nie, nie byłoby kiedy robić czego innego.
Czy teraz jak ma Pani pracę na miejscu, to jest lepsze dla Pani stylu życia, dla zdrowia, samopoczucia?
Ja cieszę się z jednej rzeczy. To nie ma słowa lepsze, gorsze. Myślę, że jest inne. I ja mam pewną radość i satysfakcję z tego, że robię program na żywo. Ja bardzo pół życia robiłam programy na żywo. Bardzo długo przecież byłam speakerką. I to jest taka moja trochę, taki mój konik, taka moja pasja. Ja uwielbiam te sytuacje, kiedy się nagle okazuje, że coś się Zadziało, wydarzyło, coś się powiedziało i tego już się nie da cofnąć. Także to jest, to jest niesamowite, tego się montażem nie poprawi. Tu wychodzi cała prawda o człowieku, o prowadzącym, o prezenterze, o gościu, jak on się umie znaleźć w sytuacji, która jest, która go zaskakuje. I to lubię i to mi sprawia wielką przyjemność. Lubię, kiedy uda mi się dobrze zareagować, odpowiedzieć żartem na żart. I ta, ten refleks taki, ta taka umiejętność reagowania na sytuacje trudne, to, to jest fajne sprawdzanie się. Ja no, po prostu lubię to.
I dużo w tym naturalności i za to panią między innymi cenimy.
Dziękuję bardzo.